Jak to... Pokaż jak to...
Tak?
Ej, to jest stara.
No, bardzo stara.
Mam kopertę, przekażę.
Dobra, ja tego nie skomentuję.
Ale jesteś boski. Ale zatańczę
No co ty?
No bo zaraz, zaraz Bogdan będzie potrzebował drabiny na ten.
Ta już przebrana.
Adam, uważaj, bo ja cię kameruję.
No!
Się trzymaj.
Czy te miłe panie powiedzą mi, czy mają stresa przed y, występem?
Stresa? Chyba stres.
No. No.
No.
To macie czy nie?
Nie.
Przeprowadzamy właśnie wywiad. Nie, te, te, nie no co ty, ty musisz tak to wiesz, jak w T V P trzy. Z Małgorzatą Wojtyłą. Skąd jesteś?
Ze Skawy.
Co robisz w wolnym czasie?
Patrzę w telewizor.
Dziękujemy. Teraz przeprowadzę. Kolejnym uczestnikiem naszej zabawy będzie...
Palna Gołda.
Przedstaw się, młody człowieku.
Marek.
Nazwisko.
A dalej?
Nie ma dalej.
Marek.
Dobrze.
Marek S.
Marek dalej.
Marek, Marek.
Marek dalej, dobrze. Co robisz w wolnym, co robisz robić w wolnym czasie?
Drapać się.
Drapa cię w głowie.
Dobra.
I co jeszcze?
Nic ciekawego.
Dobra.
Aha.
Ale interesujące.
Kolejną uczestniczką będzie... Zapraszamy, jak masz na imię?
Agnieszka. Agnieszka?
Yy, ja, ten, ja nie udzielam wywiadu. Nie, nie, nie.
Idziemy dalej. W naszym programie z kamerą wśród zwierząt poznajemy różne osobniki.
Paulinko? Paulinko? Prosimy do wywiadu.
Paulinko, masz dziurę w jajkach troszkę.
Wow! Jaka dziura!
Nagrałam to, nagrałam!
To jest nagrane!
Jest zbliżenie!
Podejdź bliżej, podejdź bliżej, podejdź bliżej.
Przecież mam zbliżenie w obiektywie, no nie bój się.
E, no to... Jak masz na imię?
O.
Paulina.
Co tam?
No właśnie niedobrze.
W następnym odcinku poznamy obyczaje... Idziemy dalej. Teraz poznamy posiedzących no, zwierząt.
Gdzie one są?
Tak. Typowe zachowanie dla tutejszej młodzieży. Przeprowadzamy. O, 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 chodź kolejny. Zapraszamy, zapraszamy, przepraszam, przepraszam.
Czy pani ma na imię?
Potrzebuję. Ej, no weź.
Jak się pani nazywa? Przepraszam, ale pan tu przeprowadza wywiad.
No niestety, jest kolejny uczestnik, jest kolejny uczestnik, jest, jest.
Może Kryśki się spytamy?
Nie
Ale...
Pani
E, Genonefa. Ge, ge,
Dobrze?
Genonefa.
Genowefa.
Jest.
Genowefa.
Jest pani w programie Co robię, jak mi się nudzi? Co pani robi, jak się pani nudzi?
Ojejku, no tak. Generalnie...
Czy masz folię?
Nic, trzymam folię i Adam ją wiesza.
O, tam na górze to Adam. A?
Pięknie, pięknie to wygląda. Dobra, Adam, jeszcze ostatnie podejście.
Tak. Idziemy dalej, idziemy dalej, dalej. Czytała, czytała pani już oczko.
I dobra, przerwiemy, bo nie wiem kiedy.
Przerwij.
Nieznajomy masz lakier do paznokci?
Pożegnaj się.
Dziękujemy. W następnym odcinku porozmawiamy z równie interesującymi osobami. Cięcie. I witamy w kolejnym odcinku Co robisz, jak masz wolny czas? Kolejną uczestniczką jest... Jak się pani nazywa?
Karolina. Nazywam się Karolina i w wolnym czasie chodzę do szkoły. Bardzo lubię szkołę, wręcz uwielbiam.
Przerywamy, przerywamy.
No, problem.
No normalnie.
Ej, miej, mamy brać rekwizyty i wychodzić.
Ja już nie dotykam tej kurtki.
Dobra, dobra. Co tam miałaś?
Gośka!
Słyszycie mnie? Bierzcie rekwizyty i wychodzimy.
Nie mam rekwizytu, przykro mi, dasz mi rekwizyty.
Ja już swój wzięłam.
Co tam miałaś?
Różowe włosy i masz ładne oczy, powiem wam. Bardzo mi się podobają, bardzo mi się podobają jej oczy.
Dziękuję. A Dudi takie sztywne. Tak stoi.
<laughs> Jak trup.
Ej, ja dzisiaj też tak, kurczę, musiałam z tym. No dobra, bierzcie rekwizyty.
Dobra,
Ale ja nie,
Ale my nie mamy rekwizytów.
nie, no ja idę.
Tam są rekwizyty, tam!
Nie, gdzie?
Mógłby nam ktoś podać?
Linki.
Arek, bo mi Bozia wzrostu nie da.
To...
To
Arek, bądź mężczyzną, podawaj.
Dziewczyno, tak to się robi.
Eee.
Jezu, zdjęłam to właśnie stamtąd, podaj mi tamto.
Masz to ściągnąć całe. <laughs> Ale fajnie.
Ja cię,
Proszę. Jeszcze coś?
nie, chyba nie.
Spoko.
Czemu ty to odkładasz?
A po co mi to?
Aha, dobra.
A gdzie są nasze rekwizyty? Moja kartka. Ej, gdzie są nasze? Ej, to nie fair.
Idziemy, idziemy przygotować rekwizyty?
Tak.
No to pożegnajcie się z państwem.
Do widzenia.
Patrz. No weź tego nie wyciskaj, głupku.
No muszę to
No, już nie ma dziury.
Już prawie
wycisnąć.
Już na pewno was nie wycisnął.
jej nie ma, ale...
Prawie jej nie ma.
Nie inteligentny.
No to muszę to ścisnąć chyba.
O, wygijaj się,
Ja ty dziado jedna.
Dziadu. Dopiero coś dmuchnę.
O!